Hej, kochani, dzisiaj będziemy przeglądać moje stare konto. Moje tak naprawdę pierwsze konto na MSP. Tak, bo ogólnie Nati Psiak Nati nie jest pierwszym kontem na MSP. Jest to moje pierwsze konto na MSP2. To jest Natisia. Tak, nie Natia, tylko Natisia. 1, 2, 3. Nie pytać Niku. Jakby to jest stare konto sprzed 2 albo 3 lat. Ogólnie to konto prezentuje się tak. I ostatnie wpisy to były też ode mnie. Wow! To było też, to są moje dwa konta, ale dwa konta w następnym odcinku. Kurde, widać to. Tak, no i to ostatnie jest kwiecień 2023, więc no stare konto. Tutaj kogo ja mam? A! Też mnie! Wow! Ale super! Po prostu nie wiem, co ja tutaj robiłam. Dobra, sprawdźmy najpierw może domek. Bo myślę, że tu też będzie ciekawe. Ostatnio przerabiany ten dom był 612 dni temu. No i jest to z VIP-a. To było chyba w jakimś domku. Ja po prostu to kupiłam. To pamiętam, że miałam takie trzy byfyfy, które tutaj siedzieliśmy. O, to jest jeszcze unikatowe. <gasps> Pamiętam, że to dostałam od kogoś. Szkoda, że już nie mam dostępu do tego konta. Bo ogólnie ja robiłam to konto jakby koleżanka mi... O Boże, kotek ten chodzi. Ogólnie koleżanka mi pomagała założyć to konto i o... Co tu mi skacze tak ten statyw? Ja nie wiem. Dobra, chyba już nie skacze. <laughs> Ogólnie nazwę i hasło mi wymyślała koleżanka, która też tego nie pamięta i nie zapisałam, bo naprawdę to konto jest tak stare, że no. Weźmy sobie w Design Studio i ostatni look, o kurde, nie to. Ostatni look był 609 dni temu. Tak, to też miałam, a nie, bo to ktoś mi dał, pamiętam. Tu jest jakieś looki. No, nie były to jakieś ładne looki. W ogóle wtedy nie zmieniałam tego. Czemu ja tego nie zmieniałam? Jakby tapety, znaczy tapety. Nie wiem, czemu ja tego nie zmieniałam. To jest... A to koleżanka mi chyba robiła ten look. A tu jakiś... Dobra, no to tutaj nic nie ma ciekawego, <laughs> jak na moje. Jak na moje zdolności. Boże, sorry, ale ten statyw to mi spada, zaraz mi spadnie po prostu. Ech, dobra, będę go od dzisiaj trzymać.
Statyw nie jest po to, żeby on stał, a nie żeby go trzymał. Dobra, chyba działa. Dobra. Ostatni. Boże. Chwila. Muszę ściszyć, dobra. Ostatni art był robiony 626 dni temu. Czyli parę dni po tym, jak zrobiłam domek. Znaczy nie, więcej. Tutaj były jakieś byfy, to jest moja koleżanka z Reala, to też moja koleżanka z Reala, tak. Kolejny jakiś random. Kolejny jakiś randomowy. Nie, rozdanie, co trzeba. Uwaga, zasady, co trzeba zrobić. Zostawić love it. Love it. O, przecinki dodawałam, wow. Do tej pory nie dodaję przecinków. Polubić mi status i napisać komentarz pod tym artem, co... Boże... Sorry za tą literówkę, ale ja wtedy byłam bardzo młoda, <laughs> bardzo mała. I'm sorry, po prostu... Co tu mi się dzieje? Ja nie wiem, naprawdę. Bo dzisiaj MSP mi strasznie nie działało. Crashowało mi ciągle na Google'u. Boże, czemu to jest tak krzywo? Naprawdę to nigdy nie może stać prosto. Dobra. Ciągle mi crashowało i przeszłam na inną przeglądarkę. Pod tym artem, dobra. Kolejny to jest jakiś randomowy kształt. Moje uni! Oh my god. Ale unikatowe rzeczy. No, mega unikat. Gdzie to bym chciała odzyskać? To bym chciała odzyskać. To bym chciała odzyskać. Tą bluzkę bym chciała odzyskać. Tą choinkę też bym mogła odzyskać. I jeszcze o tutaj ten. Tą maskę taką z oczami. Z oczami, Boże. Boże, wtedy miałam... O Jezus. Wtedy ja byłam po prostu wielką fanką Wednesday i po prostu wszystko dawałam jako Wednesday. To przebierze się za Init. Piękna literówka. To dostanie prezent i zrobię luka jak serduszko i dam prezent. Ja nie wiem, co ja tutaj pisałam, naprawdę. To jakieś kształty, to pewnie też do jakiegoś tego. Miś. Dobra, tutaj nie ma nic fajnego, bo dalej są jakieś takie rzeczy dziwne. Dobra, kolejny artbook. Tu chyba jakiś sek jest. Tak mi się wydaje. Tu jest chyba jakiś sek. Tak, to jest... O Boże. To jest jakiś sek. Dobra. Tu hej. Hej, o Zosia. Nie wiem, co ja robiłam. Naprawdę nie wiem. Tańczymy? Nie. Tak, dobra, tutaj nic nie ma fajnego.
Tu. Co tu, co? Dobra, nie. Co tu tak kolorowa, przemieni się za nati w natisie. A, bo to, Boże, to nie działało w ogóle. Jestem. W ogóle mega mi się podoba ta bluzka. <laughs> Dobra, to jest nudne tam. Nie będę was zanudzać. Sorek trzęsie. Zuzu, wróciłaś. To chyba po tylu latach? Nie wiem, co to są za filmy, naprawdę. Ja nie pamiętam. To było konto bardzo dawno temu stworzone. Moje pierwsze konto na MSP. Więc no. Byfy. Fajnie. Hejcia. Nie, tu jakieś po prostu seki są chyba ogólnie. Jakieś, nie wiem, co ja tutaj robiłam. O Boże, to jest najlepszy art, najlepszy ten. Hej Zuzu. Ona wtedy. Hej Natisia. Kto to? Boże, ale fajnie pisze. To mój chłopak. O, hej. Hej. I koniec, tak? Ty nie wiem. O, i koniec. Widzicie, piękny. O Boże, czemu każdy zamknął oczy w tym seku? Ja nie wiem. Kolejny. Jaki piękny zachód. Boże, sorry za literówkę, ale naprawdę wtedy nie umiałam pisać. Tutaj jakiś też kolejny tosek jest, dobra. No to koniec. Jeszcze wam pokażę takie inne, starsze arty. Tu jest impreza halloweenowa. O, napisałam chociaż. Tutaj była taka baba, która też miała yty, ale chyba usunęła w ogóle yty swoje. I patrzcie, tutaj mi... Wejdziemy na jej konto, bo ona chyba mi polajkowała to. Nie, nie polajkowała mi tego, to to mi polajkowała chyba, bo jak ja sprawdzałam, to mi ktoś... Ona... O Boże, Hanna mi polajkowała? Patrzcie, Hanna mi polajkowała, dzięki. Iluna Kej, nie wiem, nie znam tych osób, ale pewnie miałam ich znajomych albo coś. To nie wiem, gdzie ona mi to polajkowała. Bo ja sprawdzałam tutaj, całe konto obrabiałam i gdzieś ona miała tutaj. Ale nie. A, to ta Rubin René mi dała, właśnie. To mi Rubin René dała ten. O tutaj ten. Bujajkę czy coś. No dobra. No dobra, ja kończę. Dobra. <laughs> Chyba pojawiłam się. Ja już kończę, kochani. Ogólnie to niedługo pojawi się filmik z kolorowania pakietu, jak kupię ten nowy pakiet, ale nie wiem, czy dziś się pojawi. Nie wiem. Ale ja się żegnam z wami. Mam nadzieję, że taki filmik się wam podobał. Sprawdzania mojego starego konta. Jeszcze niedługo sobie bardziej obrobimy to konto, bo wiem, że teraz na szybko tak zrobiłam. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmiku. Bye!